Hi, my name's ProTipster Dan. Welcome to
No, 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 sorry, Daniel, this is not your video, this is my video, this is Polish video. Przepraszam Was za to, Daniel pomylił filmy. Ja jestem Łukasz, witam Was w ProTipsterze, jest czwartek, zapraszam do typu dnia. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o finale Mistrzostw Europy do lat 19. Spotkanie zostanie rozegrane 15 lipca o 18 czasu polskiego. W finale zmierzą się Anglia z Portugalią. Do tej pory Anglicy grali całkiem przyzwoity football. Najprawdopodobniej dlatego Daniel pomylił filmy, chciał po prostu wtrącić swoje trzy grosze. Ashley, użytkownik na naszej stronie, twierdzi, że finał Mistrzostw Europy do lat 19 w regulaminowym czasie gry wygrają Anglicy. Kurs na taki zakład wynosi 2,30. Ashley dodał już 14 typów na mecze Mistrzostw Europy do lat 19. Uzyskał na tym yield na poziomie 19% i skuteczność około 70%. Po więcej skutecznych darmowych typów zapraszam Was na stronę protipster.pl. A jeśli chcecie otrzymywać od nas dwa dodatkowe typy na weekend, załóżcie sobie konto premium. Przez pierwsze 30 dni za darmo, a potem jedynie 9,95 euro miesięcznie. Trzymajcie się i powodzenia!